Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek z serii Wyzwanie Dziesięcioleci, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, ale już tak właściwie, kurczę, jego końcówka. Będę tutaj, myślę, że w tej końcówce tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pogrywała trochę więcej sama, bo ja bym już najchętniej przeszła do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Ale dobra, tak jeszcze myślę, że będziemy mieli z trzy odcinki z tysiąc dziewięćset dwudziestego. Trzy odcinki, dopóki Joy nie stanie się nastolatką. Baw się lalkami. Odwiedziła nas ogólnie Aliwia. Ja wiecie co, tak bym chciała, żeby Aliwia była trochę taką naszą koleżanką, ale rywalką. Nie wiem, czy w ogóle w, w grze jest to możliwe. <laughs> Bardzo dużo rzeczy tutaj nie jest możliwe, ale czy ja coś tu pozmieniałam? A tak, dodałam Joy biurko, żeby mogła dziewczyna odrabiać lekcje. Przeniosłam to tutaj. To tutaj. Yy, co? Tak, tutaj w holu dałam trochę więcej obrazów. Ja wiem, że te obrazy to tak pasują do siebie jak... Hmm, ale przez większość czasu i tak mam opuszczone <laughs> ściany, więc tego nie widać. Dałam tutaj taką małą kanapę, malutki dywanik, żeby można było sobie tu przysiąść, chociaż i tak tu nikt nie będzie siadał, ale dobra, żeby tak zapełnić po prostu ten, to puste miejsce. Pokój małego Artura wygląda tak, po prostu część rzeczy przeniosłam tak naprawdę z pokoju Joy. Nie jest to nic specjalnego, nie będę jakoś celebrowała ży-, jego życia jako toddlera. Hmm, czy ja na dole coś dodałam? Chyba, a tak, zmieniłam im y, łóżko, w sensie materac im zmieniłam na lepszy, żeby trochę szybciej się wysypiali i dodałam dywan w takie dosyć geometryczne wzory. On się nazywa dywan chyba Gatsby'ego, także <laughs> myślę, że tematycznie może być okej. Mały Artur sobie śpi i tak naprawdę to jutro mamy jego urodziny. Ja ogólnie myślałam o tym, czy ty dzisiaj idziesz do pracy, chłopie. Za dwie godziny. On w ogóle teoretycznie mógłby dostać awans, ale ja chyba nawet nie chcę. Pomyślałam, że może pójdziemy sobie razem rodzinnie do parku. Wiecie, idealnie byłoby zabrać małego Artura po prostu w taki uroczy retro wózeczek. Yy, i wiecie, i pójść pospacerować, ale niestety nie możemy tego zrobić, więc ja myślę, że weź dzień wolny. No, będzie wolne, płatne. On ogólnie niezbyt dobrze się czuje coś tutaj. Widać, że chyba ma gorączkę.
Ty, jak ty się czujesz, Joy? Y, Joy, co ja mówię, Diane. Frank wziął wolne, super. To ty sobie siknij szybko. Mm, wykąp się. Ty się pobaw tutaj z koleżanką, ładnie się bawicie. Joy tak naprawdę niedużo już brakuje do spełnienia tej aspiracji, niedużo, pięć punktów umiejętności motorycznych. Pokonaj drabinki trzy razy. Można by gdzieś skoczyć do jakiegoś parku. Hmm. Wiecie, prawdopodobieństwo, że my znajdziemy tam ludzi, którzy nie powinni tam być, jest duże, ale... Dobra, trudno. Chodźmy na spacer. Trzeci poziom kreatywności. Mi tak jakoś nie zależy na tym, żeby ona była mega kreatywna. Nie wiem, czy w tym momencie jest dalej wymagane, żeby ona była kreatywna. Bardziej bym chciała, żeby ona była, wiecie, zwinna, może społeczna, wygadana dosyć.
Gazi Fradamu.
Mm, rozmawiaj o deszczu, popraw humor, baw się w udawanie. No i tak, Diane się tutaj ogarnie, co ci się dzieje. Kariera twórcy obrazów, no nie bardzo. <laughs> Nie bardzo, Lisana. Okej, ty się czujesz dobrze. O, super. No to świetnie. Czy to dziecko zniknęło? Czy ona... A nie, dobra, tutaj już myślałam, że ona gada z niewidzialnym znajomym. I właśnie tak pomyślałam, że skoczymy sobie na spacer. Diane i Frank sobie, wiecie, trochę porozmawiają, nadrobią sobie trochę czasu. O, proszę! Kto tu przyszedł? Gabriel. Zaproś Gabriela. Albo kurde, teraz mnie korci, żeby wcale, wcale tego nie robić. Ale może Gabriel poszedłby z nami, co? O, festiwal śniegu, szkoda, że nie możemy tam iść. Byłaby fajna zabawa.
Boy.
Popraw humor. O, w ogóle nie pochwaliłam się. Kolejny piękny obraz Diane. W ogóle uwielbiam ten obraz. To jest chyba mój ulubiony obraz. Nie wiem, też mi się trochę kojarzy z takim klimatem art deco. Wygląda bardzo ładnie. No i te ubrania. Piękne to. Naprawdę muszę już iść. No i bardzo dobrze. <laughs> Oliwia. O, czyżby grał coś dla Diane? O, raczej na pewno. <laughs> A tu jeszcze ta muzyka i rzępolenie. Gdzie jest Sony? Oliwia sobie poszła. Czyżby Sony poszedł na górę? Ja już na niego Sony mówię. Gabriel.
Porzabra.
Popraw humor. Poproś o rady. Kto się tu do ciebie znowu dobija? Cześć, Frank. Eee, nie, Boże, wszyscy do mnie dzwonią i proponują mi jakąś pracę. No, takie pokłosie bycia gangsterem.
Way
A wiecie, że Gabriel niedługo będzie nastolatkiem? Jest między nimi, no, dosyć spora różnica wieku.
Hiba.
Znaczy, wiecie, później się to zatrze, nie?
Oh, boy.
Ale poznaj.
Oh, Lunubalo.
Rozmawiaj o szkole.
Hiba bow.
Jest zapaleńcem.
Oh.
Mm, chłopie, nie możesz być zapaleńcem.
Chima Bay Boyle.
Serio?
Mumia Lee. Hiva. Rota.
Mm.
Huh. Uh-huh.
Brykaj. O, piąty poziom społecznych. Szybko to idzie.
Zimboy Shuna Play Nepokase.
O!
Tune.
O, zdobyto odczucie. No pięknie. Co to za odczucie? Czas spędzany coraz bliżej siebie. Joy docenia to, że Gabriel poświęca jej czas. Wspólnie spędzone chwile zbliżają ich do siebie. No. Teraz będzie fajnie, można budować taką, wiecie, miłość od szkolnych lat, można powiedzieć.
Lena Duma. Lena Broga. Mikuyo Hugarju Malloy.
Co my tu jeszcze możemy zrobić? Brykać? Brykałaś chyba, czy nie?
Naboy Winka. Kuzu Zupo.
Nie mam pojęcia. Nawiąż do elementu kultury masowej.
Leba Eula Borbina Bay. One new shark Wago.
Boże, i szósty poziom już.
Wonderful.
Mm, szybko to idzie. Zapytaj, jak mu minął dzień. No, dobrze, dobrze. Z Rudim nie tak dobrze nam idzie, no ale wiecie, Rudy musiałby się tutaj wprosić na chatę do nas.
Debao. Kiba.
O, festiwal miłości, jak miło.
Boo.
A!
Boy.
Haha, dobra, okej, super. Nie wiem, co to było, ale... O!
In this Yankee British me. Ah.
No, będzie się śmiał chociaż z tego?
Yibao Gora.
No, nie bardzo.
Zorb. Finish. Mm-hmm.
Rób zabawne miny.
Eula Limba. Balukame. Ah.
Opowiedz głupawą historię.
Udis Baru. Grisha. Uh-huh. Dopa Nooks.
A i może znowu to brykaj.
Rona. Rona.
O! Artur się tam drze już. Chodź tu, Diane. Ogarnij to dziecko. Znowu brudna pieluszka. No, kto tam leci? O! Ten z Filipem rozmawia. Dobra, nasz lokaj. Nie, to dziecko śmierdzi. Nie karm go.
Ashkua.
No, dobra. Ach, no już niech Frank to zrobi, ręka mu nie zwiędnie. Tak tu sobie wtargnę, nie przejmuj się mną. Boże, Filip strasznie często nas, nas nawiedza. I kto tu znowu dzwoni? Myślałam, że ktoś dzwoni. No, dobra, ta sobie tutaj gra.
Weeba.
Nie wiem, gdzie jest Sony, ale co? Może chodźmy na ten spacer, co? Dobra, chodźmy. Dobra, jesteśmy na miejscu w mojej w sumie ulubionej parceli publicznej, w parceli, którą zrobiłam specjalnie na śluby, na potrzeby tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Myślę, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym też się przyda. W sumie wieczór się już zbliża, także hmm, trochę sprawy, yy, słabo. Baw się razem. Chodź tu, młoda. A wy? No w sumie oni mogą sobie tutaj pospędzać czas. Tutaj jest powiedzmy taka jakby restauracja. A ty co? Ty też będziesz na tym? Baw się razem na drabinkach. No nie, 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 nie. Ty sobie usiądź tutaj. I ty, mój drogi, też tu usiądź. Wy się nie bawicie, dzieci się bawią. Tak? A, ty będziesz teraz lekcję odrabiał. No dobrze. My ogólnie mamy tutaj do zrobienia pokonaj drabinki trzy razy, także myślę, że to nie będzie zbyt trudne. Później pójdziemy sobie do toalety. Boże, już wieczór. A, jednak pilny uczeń z tego Sonego. Gabriela. Co wy robicie? Wy tu chipsy będziecie szamać. A, ty masz ochotę potańczyć. Dobra, tu muzyka gra. Więc w sumie podejdź tutaj. I weź ty podejdź tutaj. Co? O, pamiętam, byliśmy tu na randce. Nie, Diane, nie zasypiaj. <laughs> Pamiętam jeszcze, Diane zachowywała dystans. Hono tu. Romantyczne. Powolny taniec. Tak jest. Chciałam to zrobić. Zostaw już te chrupki, chipsy, krakersy. O. No. A tu jakaś pani im kibicuje. Pani wygląda trochę na bezdomną. Dobra, wy sobie potańczcie. My jakąś kasę dostaliśmy w ogóle. O, już trzy razy pokonała te drabinki? Że co? Trochę za szybko. O, jak miło.
Omiva Dodavepi? Pomere Quas.
O, matko, to jest przecież mąż yy, Weroniki?
Ah, Sul Sul.
Droba.
Mam ochotę tutaj poskakać jej trochę, wiecie co, tymi aspiracjami, żeby dać jej może tą gaduła.
Gabla Zoo Zombo.
Przyjazne powitanie.
Nepi.
Zaprzyjaźnij się z kimś. O, już to mamy. No miło.
Dag Dag.
O, tą panią też poznaliśmy. No dobra, okej.
Mukla.
To nie będzie nic trudnego.
Oh moy, Jabby.
O,
Shumba Smurgs Unga.
Bowangle.
Sipane Frost.
przy muzyczce.
Fazoo.
Reba.
No, dobra, ale ja ich wyślę do domu.
Maybe.
A mała chce, żeby jeszcze chwilę tutaj posiedziała z Gabrielem.
Oh.
Mhm.
Ansa.
A ty tu zostań.
Oh.
Nipwim.
Gdzie jest Ga... No nie, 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 nie idź. Chociaż, dobra, zróbmy to tak. Działania. Rozwiąż grupę. Działania. Dodaj do grupy. O. Bo chciałam, żeby zobaczyć. Obejrzyj razem.
Robbie Zebra.
Dobra, zostaw, nie gadaj z tymi ludźmi.
Besh. Or.
A, to jest takie obejrzyj. No dobra. Może relaksuj się razem.
Umbra.
Tą panią zostaw.
Kubepa. Fred. West.
Teraz on to tam będzie oglądał. Gabriel, zostaw to. No chodź. Czy możesz?
Naza.
Bo my zaraz musimy spadać stąd. Już się robi późno. Relaksuj się razem. O.
Rona Snoshi?
Czy on tu wejdzie?
Oh.
Chyba nie. Łe. A możemy razem... Baw się razem. Czy on tu przyjdzie? O! Już miałam powiedzieć, co ten Gabriel taki sztywny. <laughs> No, no urocze to. Uwielbiam tą interakcję. Już pewnie mówiłam to ze sto razy. Ale tak. Jedna z moich ulubionych. Jest urocza.
Jesta Burpa!
I może usiąść razem, jak się skończycie bawić. Ona się robi głodna, chyba pora wracać do domu. O matko, te mokre buty. Powinno chlupać jej w nich.
La la la.
Okej. Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Oh, Harpkazoi?
No.
Ah, Turbo.
No, to wygląda tak uroczo. I sobie teraz siedzą na tej fontannie.
She Mazel Naba. Zebna. Shuba Yumbo.
Joy. Tak, tak, trochę screenów porobię.
Waya Nuchi. Glenoho.
Okej, i myślę, że możemy wracać. Siódmy poziom społecznych. No pięknie. Zobaczę jeszcze, czy kręci się tutaj ktoś nam nieznany. I wracamy do domu. No okej, dobra. Mamy już kolejny dzień, poranek. Postanowiłam to już tak, wiecie, przyskipować, bo w sumie nic tam ciekawego się nie działo, tylko ogarniałam simów. Ale tak, na dziś zaplanowałam kolejną imprezę. Tak, tradycyjnie już. Co ty tam w ogóle gotujesz? Na godzinę dwunastą. Aha, ty gotujesz coś, bo tak, jest tona jedzenia w domu, a postanowisz zrobić coś nowego. I poświętujemy sobie urodziny Artura. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał. Nakarm piersią. Dobra. Zostaw to dziecko. Weź coś zjedz. Weź resztki, bo tutaj jest tona tego jedzenia. Naprawdę, ja chyba to wszystko będę wyciągała po prostu z lodówki, żeby mi goście pozjadali. Tak, wiem, taki ze mnie gospodarz, że gości na resztki będę wołała. Migdałowe makaroniki, w sumie to nic specjalnego. Szklanka wody. Boże, i uparli się na te kanapki, nie? Mam jeszcze tiramisu. Naleśników mało. Mam nadzieję, że nasz służący się niedługo obudzi. Kto tu dzwoni? Mm, on jest naprawdę fajny. Serio, Filip? Nie wydaje mi się, no ale okej. Nie mam uzyskaj dodatkowe zaliczenie. Weź ty się, dziecko, zajmij sobą na razie, skorzystaj. I weź resztki. Mama już się zajmie tutaj bobasem. Tradycyjnie, to są lata dwudzieste. Tak. No już, nie drzyj się. O, proszę, nawet ładnie zarabiamy za piosenkę o Joy. Znowu ten festiwal młodości. Kołysz później. On na sto procent jest głodny. No już zostaw to, Joy.
Wambosi Nab.
Czy ty nakarmisz to dziecko? Nie, po prostu pocałował, całuje drące się dziecko.
Pajna Nubu.
O to ci chodziło? Nie, on jest dalej głodny. Ojciec, zostaw go. Ojciec, nic nie ogarniasz. Weź, yy, sprzątnij to.
Chodź tu, Diane. Chodź, chodź. Ty jedyna tutaj ogarniasz życie. Karm to dziecko. Kiedy się obudzi nasz służący? Poszedł późno spać. No i teraz będzie jazda. No. O, rozpoczyna się wkrótce. No i pięknie. A my nie mamy jedzenia. Frank, ty się tak nie zastanawia. Ja wiem, że on nie przywykł do sprzątania, bo że wszystko tu śmierdzi. A nasz służący śpi. Dobrze, dziecko, weź sprzątnij to po sobie. Da ci to trochę odpowiedzialności. Póki co. Czy my dziś do pracy idziemy? Boże, mam... No, za dwa dni. Okej, okej, no to super. Eee... O nie, ty tego nie naprawiaj. Zatrudnij złotą rączkę. Ktoś tu przyjdzie i naprawi. Młody śpi. Zaraz imprezujemy, matko. A ten się... Obudź. On się nie obudzi. Znaczy ja tam nie wejdę. Specjalnie zablokowałam te drzwi, żeby tam nikt nie wchodził do tej klitki. No i paskudna... Dobra, zaczynajmy. No i pięknie. Jak zwykle świetnie wygląda. Zaraz przyjdą goście. O, Frank też się odwalił, cały na biało. Joyka też, w sukienkę w kwiaty. Mm. No dobra, musimy po prostu wykonywać interakcje z gośćmi. Nic prostszego. Zrelaksuj się. Może nie muzyka klasyczna. Fajnie by było, żeby to był jazz. A, dobra, to jest jazz. Okej, niech wam będzie. Kto tu znowu do nas dzwoni? O, zasługujesz. To chyba takie trochę spóźnione gratulacje. Zjedz coś. Czy my w ogóle coś mamy? On dalej śpi. Mm. Ty nie kucharz, dziewczyno. Chociaż w sumie jak już zaczęła kucharzyć, to się zaraz okaże, co ona tam zrobi. Tiramisu. Czy to ciasto ma się... To ciasto ma się całkiem nieźle, więc w sumie to yy, zawołaj na posiłek, tak żeby każdy coś zjadł. O, jest i Harry. Dobra, to ja poznam może Harry'ego, bo mm, mało, mało ludzi z naszej rodziny znamy. A Harry to syn Suzy, to jest po prostu skóra zdarta z Suzy. <laughs> <laughs> No po prostu masakra. Yy, przyjazne powitanie. O, May, znowu się odwaliłaś w nie to, co trzeba. Okej, więc młoda niech ogarnia. Zdobądź najlepszego przyjaciela. A czy ty już nie miałaś? A, dobra. Okej.
Flohane Calvin.
Najlepszego przyjaciela. Myślę, że w obecnej sytuacji... Rozmawiaj o szkole. Ciocię Suzy znasz? Tak. Rozmawiaj o dyskomforcie.
Banaza.
Poproś o rady. Popraw humor. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Pogadaj z ciociunią. Eee, co? Myślę, że w obecnej sytuacji chciałabym, żeby dosyć dobrze dogadywała się z Sonym. O, zjedz tort. Zawołaj. I sobie pogadajcie, wygłupiaj się i tak dalej. Tort. Czy my mamy tort w ogóle, żeby go zjeść?
Abenor. Hello, Night Skooma.
Yippee!
Boy.
Ah, Espinazo.
O, ty Harry'ego nie znasz. Zabawne powitanie.
Rainy.
Weź w ogóle rozmawiaj z ludźmi, bądź przyjazna. O, nie mogę nawet z nią. Przyjazny prezent. Pff. No dobra, niech będzie. Książka.
Bar Samso.
Boże, jestem zbyt yy, znana. Nie mogę z nikim porozmawiać. Podziękuj za przybycie. Zapytaj o jedzenie. Pokaż zdjęcia, to jest trochę bez sensu, ale zaraz tort wyciągniemy. Chciałabym mieć z tego złoto. O, z Prudence się lubi, a pokazane, że się z nią nie lubi. Okej. Rozmawiaj o gotowaniu. Poznaj.
For process and
Podziękuj za przybycie. A ty, młoda? Gdzie ty jesteś?
Gloob.
May tutaj. O, co się szturchacie?
Dutha.
<laughs> O, ale sobie dokuczają. No ale dobra, bawią się dobrze.
Ginza.
Rozmawiaj o szkole. Entuzjazmuj się słodyczami. On jest spięty. Popraw humor.
Um, Chima for Bay Ezo.
O, maniery.
Kiva.
No ale chyba całkiem dobrze się dogadują.
Marza.
Boże, już ósmy poziom umiejętności społecznych. Przydałby jej się jakiś najlepszy przyjaciel, ale to w sumie nie jest problem, bo ona chyba nawet z mamą może zostać najlepszą przyjaciółką. Z tego, o, młody Borowik, Borowik, Rudy. Co jest, o, ktoś rzępoli. O matko, Neil, dlaczego ty to on sam cierpi grając? Neil, zostaw to, proszę. To dlatego ludzie są spięci.
E, musisz tutaj zainterweniować. Porozmawiaj z Nilem. E, zapytaj o jedzenie, wiecie, tak zagaimy. Nil, a jak tam ci smakował obiad? No, grunt, że zostawił te skrzypce. <laughs> Ojej. A teraz jest smutna, bo ktoś jest smutny.
His go.
Smurg Zukinik Safoim.
Mm, poproś o radę.
Risla Kambar. Sanzibe Tuwabe.
Entuzjazmuj się słodyczami.
Yibs, Yibs, Happy
Dobra, znowu to.
Well, no. Rimbo Roshi. Balu Gazi.
Obejmij.
Dorogo.
Nam, nam by się przydało, żeby ktoś nas objął.
Buddha Koi. Oh, Neba Waroba.
Biedna Joy jest smutna.
Warble. Ponka Duesa. Guapavora. Slimo.
Mm.
Honkawatso.
Oh.
O.
Zuma Sorbet.
Ej, ale mamy już złoto. Dobra, wiecie co ja zrobię? Zmienię temu smrodkowi pieluchę. Kto tu idzie? O matko, Harry. Daj se siana, chłopie. Tak, tak, coś tu śmierdzi. Kurde, ale z Harry'ego dobrze wyglądający chłopiec. On fajnie by wyglądał jako elf. A, i będzie mi tu pompki przy... Harry, proszę odsuń się. Harry, na Boga.
Bemeka. Jorby.
No nie, no zostaw to dziecko. No, zaraz... No. Nie chcę go postarzyć. Boże, mam w cholerę gości i teraz każdy będzie próbował coś z tym dzieckiem zrobić, tak? Kto tu idzie? Prudence. Prudence znowu mi się pcha do dzieciaka. Prudence, popraw humor. I zmień brudną pieluszkę.
Vadish.
Ósmy poziom charyzmy, fajnie. Zagadała ją.
Bemeka. Jorby. Yadabu. Yadabu.
No, dawać mi tu to dziecko.
Zorba.
Bayumo.
Oh.
Dawać mi je.
Yadabu.
Gown. Nim.
Yadabu. Fiorba.
Yatavo.
Bayumo.
Goście, wścibscy goście, no. Oh, Boże. Postarz, tak jest. Lecimy. Akurat impreza się skończyła. Mamy złoto. Dziewiąty poziom charyzmy i...
Nie, też brązowe włosy. O, jaki słodziak. Co ty masz? Jesteś ciekawy świata, niech będzie. O, jaka fryzureczka. Słodziaku. Myślałam, że chociaż jedno dziecko będzie blondynem, no ale okej, niech już będzie. O,
Oh, Kumbo, Kumbo.
ojoj.
Getna.
No jest nasz malutki Arturek. Dobrze, impreza jest udana. Myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Ja już sobie w kolejnym odcinku mm, przerobię małego Artura. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka i pa!